Dobra, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, a to jest 10. odcinek Call of Duty 4 Modern Warfare, czyli nowoczesny wojownik. Chyba. Nowoczesna wojna Warfare. Nie jestem pewien, co to znaczy. <laughs> Musiałbym wygooglować sobie. Dzisiaj nagrywam ostatnie trzy odcinki. Najprawdopodobniej z rzędu, dlatego na tej sesji nagraniowej naszej. Podczas jednego ciągłego nagrania nie będę się witać. Na następnych odcinkach po prostu tak na bieżąco, ewentualnie dogram właśnie przywitanie, zakończenie odcinków. I dopiero będę się żegnać na koniec trzeciego odcinka, który na pewno będzie dzisiaj, ale lecimy do końca gry. Więc musimy znaleźć i schwytać syna Zachajewa. W tym momencie nasz cel misji. Potem jeszcze mamy... Ile? 2, 3, 4, 5 misji? Jeżeli się nie mylę. Mam taką nadzieję, że to jest 5. No ale tak to mniej więcej wygląda, dobra? A, dobra, musimy wejść wyżej.
Deeper into the building. Hold on, I got these guys.
Spoko, damy radę. Ej, ja już tego nie zrobiłem? Ej, wydaje mi się, że to akurat już było zrobione. Wiecie? Wydaje mi się, że już byliśmy nieco dalej z tym, co się tutaj dzieje.
Okay, all targets neutralized. You're good to go.
Spoko, no lecę dalej, lecę, lecę. Nie pamiętam, gdzie skończyliśmy. Za nic nie pamiętam tego. A, ja chyba tędy wleciałem. I coś takiego odwaliłem teraz. Zajebiście. Ta, no pewnie to tak wyglądało, że ja... No, wa. Dobra, prowadźcie nas, szeregowy.
I have movement on the roof. Stand by.
A, to nasi.
Positive ID. Target is on the roof. He's all yours.
Dobra, cel jest na dachu. Kumam.
Drop the bloody gun!
Już wlatuję na dach. Ja nawet nie wiedziałem, że ja w tym momencie <laughs> skończyłem odcinek, nie pamiętałem tego.
No, we can't risk it. Hold your fire. Soap, take his weapon and restrain him. Drop it! Soap.
Fuck. Zajebał się.
Shit, kid's got some issues.
Baseplate, this is Bravo 6.
<laughs> Okej.
Zakhaev's son's dead. You're coming home.
Czyli to chyba było nieuniknione. Mam takie wrażenie.
His son was our only lead, sir.
Forget it. I know the man. He won't let this go unanswered. Let's go.
Czyli mogłem to zrobić już w poprzednim odcinku. <laughs> Tak mało brakowało.
Our so-called leaders prostituted us to the West, destroyed our culture, our economies, our honor. Our blood has been spilled on our soil. My blood on their hands. They are the invaders. All US and British forces will leave Russia immediately or suffer the consequences.
Odpalam sobie listy misji, wiecie? Tak żeby widzieć, ile nam tego jeszcze zostało.
It's quite simple. Either we retake the launch facility or we won't recognize the world tomorrow. Green light to Halo. Charlie team go. Second drop approaching. Bravo team stay tight. Go!
Dobra, to jesteśmy tu. Raz, dwa, trzy, cztery misje.
Regroup on me.
To akurat dwa odcineczki <laughs> zostały. Dwa odcineczki. No i.
Where's Griggs?
Dobra, powinno być wszystko ok. Zrestartowałem giereczkę. No ale rośnie?
Where's Griggs?
Nie, już nie rośnie. Jest wszystko git. Jest wszystko na biało znowu.
Bravo 6, Griggs just activated his emergency transponder. He's half a click to your southwest. Over.
We're on our way. Bravo 6 out.
Dobra, jesteśmy na drodze Bravo 6, bez odbioru ruszamy. Tak jest, kapitanie Pierce. Dobra, Jezus Maria, ale zima. <laughs> Zimno. Nie no, 4 misje zostały, to mam wrażenie, że to jakoś pójdzie.
Contact front. Enemy vehicle. Tango down.
A, nawet nie musiałem strzelać. Możemy podjebać im brykę? Nie możemy. Uj, widzę tam sporo światełek. Dobra, Gaz, prowadź. Pójdę za tobą.
Enemy in sight.
One down. That's a kill. One down. That's a kill. Got him. Got him. He's down.
Ej, ja nawet do nikogo strzelać nie muszę.
All clear.
What the fuck? A, próbowała się powtórzyć sytuacja z przedwczoraj. Dobra, lecimy dalej. Z przedwczoraj, z przedwczoraj. Ach.
They must have Griggs in one of those houses.
Więc luzik, otwieraj.
There's an entry point through that basement door. We go room to
Room from there. Keep it quiet. Move out.
Otwiera price. Dobra. Ale wiem jedno, jeżeli mi wyjdą dwa odcinki z tego zamiast trzech, to muszę znaleźć jakąś gierkę na jeden odcinek, taką byleby tylko pogadać.
Room clear. This floor's clear.
Bo mam już Tomb Raidera zmontowanego.
Move up to the second.
<laughs> Pierwszy odcinek. Więc... Dobra, dajemy radę.
Griggs isn't here. Roger that.
Nie ma go tutaj.
Regroup on me downstairs. Copy that.
Już lecimy na dół do kapitana Parsa.
Moving to the next house.
Dobra, przechodzimy do następnego. Tak, zachowamy ci jeszcze spoko.
So, go take a look.
O ja pierdzielę. Fuck! <laughs> Kazali mi się rozejrzeć i nie ogarnąłem, o co tu kaman.
Moving to the next house. Keep it quiet.
Mydło, no rozglądaj się. Dobra. O nie! Ich tam było dwóch! <laughs>
Moving to the next house. Keep it quiet. So, go take a look.
Dobra, niech ten sobie pójdzie. Pizdu. Poszedł sobie?
Poszedł sobie. Dobra, udało się to zrobić po cichu, o dziwo.
Snow's coming up. We're running out of time.
Psy nie usłyszały. Zawieruchy. Udało mi się przyuważyć kolejnego, dobra. Open this door i lecimy.
Griggs, 678-452056.
Floor clear. Proceed upstairs.
Dobra, piętro czyste. Ja tutaj słyszę rosyjskie radio.
Griggs, 678.
Who is your commanding officer?
It's gonna get real busy around here soon.
Looks like this is the place.
Dobra, to chyba tutaj. Miejmy nadzieję, że to jest tu.
Go, go, go. All clear.
So, cut Griggs loose, move.
Dobra. Udało się. Tak, sierżancie Griggs?
About damn time.
Bierz sobie swoją spluwę.
I was starting to think you guys were leaving me behind.
That was my first thought, but your arse had all the C4. You all right?
Yeah, I'm good to go.
Okay, Team 1. We got Griggs and we're coming out of building 2.
Dobra. Wychodzimy z drugiego budynku. Spoko, i gdzie teraz?
We need to knock out that tower so the advanced teams can breach the electrified perimeter.
A, musimy rozwalić jakąś wieżę. Uuu. Dobra, to się szykuje obrona wieży na wybuchy.
Enemy helicopters.
Gdzie ty widzisz Dobra, też je widzę. Podłóż C4 pod nogi.
Charlie 6, what's your status? Over.
Team 2 in position at the perimeter. Waiting on you to kill the power. Over.
Roger. So, plant the charges. Go.
Dobra, już. Jedno.
Charges set.
Drugie.
Everyone get clear.
So, do it.
Dajecie. Siadło. Siadło.
Charlie 6, the tower's down and the power's out.
Okej.
20 seconds.
Roger. We're breaching the perimeter. Stand by.
Backup power in 10 seconds.
Stand by.
5 seconds.
Dobra, mamy się przygotować. 5 sekund.
Okay. We're through. Bravo 6 will wait for you at the rally point. Out.
Roger, Team 2.
Dobra, i mamy się udać do punktu zbiórki.
We're on our way. Out. Get that fence open.
Dobra, otwieraj. Co ty masz za gazik? Co, ciekły azot ze sobą nosić, czy jak? W sumie możliwe, że to był ciekły azot. Tylko że ci tak jest zimno. Po co ci ciekły azot na misji?
Enemy helicopters.
Przepraszam, azot w sprayu.
It's gonna get real busy around here soon.
Ciekły azot w sprayu. Co, to są helikoptery nieprzyjaciela? Co ja bym się nie zdziwił.
Gaz, take Soap and the rest and scout through this base. Griggs and I will look for an alternate route.
Contacts northwest. Give me some covering fire.
No, mieliśmy dać mu...
Contacts northwest. Frag out.
Dobra.
Enemy RPGs on the rooftops!
Enemy troops to the southwest.
Heads up! Choppers inbound!
Target neutralized.
Przecież rzucałem już ten granat. <laughs> No, trochę się tu nawkurzam.
Contacts northwest. Frag out.
Enemy RPGs on the rooftops! Heads up! Choppers inbound!
Contacts west of us.
Troops dropping in!
Dobra, dam radę, spoko, jest nas więcej. To znaczy, może jest nas mniej, ale... Siłę ognia na pewno mamy. Ale braci się nie traci, prawda? Więc jeżeli chodzi o siłę naszego ognia, to mamy tego więcej.
Cover me. Contacts northwest. Man down.
Od kogo ja odebrałem? <laughs> A. Załatwili mnie wybuchającą beczką.
Contacts northwest. Cover me. Changing mag.
No kurwa, na chwilę się załapał. Przez przypadek to było. Nie bijcie mnie za to.
Contacts west of us. Target eliminated.
Enemy RPGs on the rooftop!
Give me some covering fire.
Dobra, wycofajmy się kawałek.
Enemy troops to the southwest.
To był swój. Jezus Maria, dobra, ale już mam jakąś taktykę na to.
Contacts northwest. Frag out.
Dobra, jakoś to wygląda jak na razie.
Enemy RPGs on the rooftops!
Enemy troops to the southwest. Hostile neutralized.
Dobra.
Man down. Contacts west of us.
Oh, fuck. <laughs> To wygląda źle, bardzo źle.
Contacts northwest.
Dobra, dajemy radę, dajemy radę, dajemy radę. Wow.
Target neutralized.
Enemy RPGs on the rooftops!
Reloading.
Dobra, dajemy radę, na spokojnie.
Target down.
Damy radę. W końcu na pewno.
Contacts west of us. Changing mag. Hostile neutralized.
Dobra.
Man down. Contacts northwest.
Dobra. Już ciebie tu nie ma.
Frag out.
Dobra, trzymamy się jakoś.
Contacts west of us.
Dobra, musimy dołączyć do tej drugiej drużyny w końcu.
Reloading.
Dobra, daliśmy radę. Czy tam jeszcze ktoś został? Jeszcze ktoś został w budynku. Okej, gdzie oni tam jeszcze byli? Tutaj. Dobra, wszystko?
All clear.
A tak, czysto, w końcu. Dobra, no to lecimy dalej. Pozbierałbym tak troszeczkę amunicji po drodze, skoro już tutaj tak jesteśmy. 126 metrów. Mamy się dostać na drugą stronę, to chyba będzie przez ten budyneczek. Tutaj po schodkach na dół. A, mogłem po prostu tutaj przejść.
Hostiles to the east.
Hostile neutralized.
Man down.
Dobra, dajcie mi się troszeczkę podleczyć. Sorry, stary.
Target down.
Przeładuj.
Give me some covering fire. Man down.
Jezus Maria, dostałem rakietą. <laughs>
All clear.
Dobra, arena czysta. Teraz mamy tutaj. Come on. Biegiem, biegiem, ruchy, ruchy, lecę ostatni. <laughs> Nie jestem cannon fodder.
Enemy troops to the southwest.
Heads up! Watch those RPGs on the rooftops!
Man down. Reloading. Give me some covering fire. Frag out. Contacts west of us. Changing mag.
Od razu wciskałem V.
Enemy troops to the southwest.
Heads up! Watch those RPGs on the rooftops!
Już nie ma RPG.
Frag out!
Dobra, wykorzystuję ich broń.
Down, 12 o'clock.
Dobra, pieski to jest gorsza broń kuźwa niż ludzie. Boję się bardziej psów niż RPG. <laughs>
Contacts west of us.
Dobra, poszło. Co, jest czysto, czy jeszcze nie?
Contacts northwest.
Dobra, jakoś dajemy radę.
Frag out.
Enemy neutralized.
Contact. Reloading.
Dobra.
Cover me.
Chętnie tutaj troszeczkę bym ammo pozbierał, wiecie chłopaki? Jeszcze granaty mi się skończyły. Dobra, musimy się spotkać z Price'em zaraz. Ciekawe, jaką on miał tam drogę. Pewnie ją zobaczę. <laughs>
Bravo 6, Sniper Team 2, coming out of the tree line to the south.
Dobra, widzimy naszych tutaj. Ostatnio też byliśmy tacy kobrani, kiedy bawiliśmy się w dzieciństwo u Price'a.
Good to see you guys made it. We'll give you sniper cover once you're inside the perimeter.
Jezu, kolejna atomówka.
X-ray, we have a missile alert. I repeat, we have a missile.
Okej.
Them now. Get your team inside the facility and retake the launch control center. We're working on getting the abort codes from the Russians at this time. Out.
O Jezu, to są rosyjskie atomówki. O ja pierdzielę. No i tu bym zakończył odcinek najprawdopodobniej pierwszy, więc możecie się spodziewać, że tutaj będzie zakończenie.